Dom Maklerski mBanku prezentuje.
Zapraszam na komentarz wideo 100 sekund czystej analizy technicznej. 14 maja 2019 roku sytuacja techniczna nie wygląda najciekawiej na Wall Street, mianowicie między indeksem S&P a Russell dochodzi do negatywnej dywergencji, czyli druga, trzecia linia Wall Street nie potwierdza tego, co robi ten benchmark. Tego typu przypadki zdarzały się już wcześniej i jak historia pokazuje, były to zwiastuny korekty bocznej, czy też korekty dosyć wertykalnej. Jak tym razem, czy w ogóle dojdzie do tego typu struktury, okaże się za kilka czy kilkanaście tygodni, jednakże ostrzeżenia płynące z tych dwóch wykresów są dosyć widoczne. Wczoraj na sesji doszło do przełamania dziennej dwusetki przez Dow Jonesa. Także transportowy czy Russell dokonały tego samego wyczynu, dlatego też pojawia się lokalna obawa o kontynuację spadków, gdyż tego typu ruchome wsparcie wyznaczające granicę pomiędzy rynkiem byka a rynkiem niedźwiedzia nie utrzymało korekty, dlatego też ostatnie dni na Wall Street cały czas napawają niepewnością. Wracając do tego typu dywergencji międzyindeksowej, konkluzja pozostaje jak na razie negatywna dla Wall Street.